Cześć, z tej strony mówi Zielu, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Filozofa na prawie. I dzisiaj porozmawiamy sobie o harmonii. Ale nie chcę rozmawiać o harmonii w rozumieniu etycznym, nie chcę rozmawiać o harmonii w rozumieniu takim antropologicznym. Nie chcemy rozmawiać o tej harmonii, co nam mówi wiele mówców, że o, jeżeli odnajdziecie harmonię z samym sobą, to jakimś magicznym sposobem całe wasze życie stanie się lepsze. Medytujcie codziennie o 6 rano, tak jak Konfucjusz nad taflą wody i odnajdziecie kontakt z przyrodą, kontakt z całym światem i dzięki temu to wasze życie stanie się lepsze. A żeby wiedzieć, jak medytować, kupcie nasz najnowszy poradnik medytacji nad konfucjańskich, odnajdźcie swoją harmonię. Już teraz tylko dzisiaj za 69 zł i 97 groszy. Nie, to nie będziemy od takiej medytacji, no, przepraszam, harmonii. Będziemy dzisiaj rozmawiali o harmonii takiej bardzo leibnicjańskiej, czyli takiej harmonii przedustawicznej, czyli harmonii w rozumieniu metafizycznym. Będziemy się zastanawiać, czy jest sens takiego dopatrywania się harmonii w rzeczywistości, w takich bytach nawet społecznych, jeżeli je będziemy traktować bardziej fizycznie, bo no mam trochę już tego orientacji w świecie prawa, widzę, jak to wygląda. No bardzo chciałem nagrać o tym materiał już od dłuższego czasu, ze względu na to, że widzę, jak wyglądają zajęcia z prawa pracy, a wcześniej mieliśmy coś takiego jak prawo dla przedsiębiorców, czy tam prawo przedsiębiorców, już nie <laughs> pamiętam dokładnie. No ale mam przemyślenia z tymi związane, które chciałem tutaj wypowiedzieć i nie chcę w żadnym stopniu, żeby one nadawały kształt waszemu rozumowaniu. Chcę po prostu przedyskutować, może ktoś czuje podobne bolączki, ma podobne przemyślenia, albo chce dorzucić coś od siebie, może ja czegoś nie rozumiem. W każdym razie też nie chcę, żeby to było traktowane jako o, krytyka konsumpcjonizmu, to jest takie świeże, takie nowe. Nie, nie, chodzi po prostu o społeczność, bardziej o pewien porządek prawny, bo może zacznijmy od tego, z czym nam się kojarzy od razu harmonia. I tak myślałem sobie rano, idąc, bo miałem sen jeszcze coś związane z harmonią, ale to może wam go albo opowiem teraz. Śniło mi się, że byłem w Sejmie i była tam pewna partia, która rządziła. To nie ma żadnego związku z dzisiejszym podziałem politycznym. Możemy ją nazwać partią zielonych, chociaż zielony też kolor polityczny. Amarantowy. W poprzedniej wersji mówiłem amarantowy. No to amarantowe rękawki od nogawek, gdzie była uchwalona jakaś ustawa chyba dotycząca pracowników. No i ta ustawa była taka, że generalnie bardzo coraz jeszcze więcej dawała uprawnień pracownikom, a nie pracodawcy. I generalnie w tym śnie było moje zastrzeżenie budzące do tego, czy właściwym jest przechylanie się w stronę teraz cały czas pracownika, skoro wcześniej to pracodawca był najważniejszy, teraz się wszyscy przechylamy w stronę tylko i wyłącznie pracownika, to czy takie myślenie jest w porządku i czy nie doprowadzimy do przegięcia w drugą stronę, nie?
Jeżeli wam się kojarzy z taką dyskusją, którą kiedyś miałem z Lopezem, pozdrawiam serdecznie, dotyczącą roli kobiet w nauce, to tak, też miałem wrażenie, że to są chyba podobne przemyślenia, bo w nauce też mieliśmy, ja miałem wtedy obawę, że dojdzie do takiej sytuacji, że w momencie, kiedy będziemy chcieli na siłę wpychać kobiecą perspektywę do nauki, która na marginesie moim zdaniem w wydaniu tych profesorów, których ja tam wtedy, już nie pamiętam kogo wtedy omawiałem, to podlinkuję wam materiał do dołu. W każdym razie tej profesor, która, czy tam doktor, która proponowała te rozwiązania, były moim zdaniem bardzo nienaukowe, bo nauka powinna być obiektywna i niezależna od płci, powinna być uniezależniona, bo jesteśmy istotami tam ludzkimi. No to z tego powodu, jeżeli będziemy wychodzić z takiego założenia, to w tym wypadku istnieje zagrożenie, że ta nauka stanie się bardzo mocno irracjonalna i nienaukowa. Gdzie de facto wszyscy wiecie, że ja i tak mam pewne zastrzeżenia do tego, czy nauka jest racjonalna, czy nie jest racjonalna, ale to zostawimy też na inny temat. Na inny dzień może. Chociaż już chyba parę razy się na ten temat wypowiadałem. Nieważne. Ważne jest to, że powinniśmy wpierw odpowiedzieć na pytanie, co powinniśmy rozumieć przez harmonię. No i tu już będzie problem, bo możemy uznać, że harmonia jest tak jak w muzyce, czyli pewien tam system łączenia akordów, mamy wypisane pewne zasady i jeżeli coś jest harmoniczne, to zazwyczaj potocznie mówimy, że jest przyjemne do słuchania dla ucha, nie? Jest tego odpowiednio wygrane. Jeżeli będziemy o tym myśleć w kontekście metafizycznym, w kontekście świata, no to już jest już zaczyna być problem. Bo możemy myśleć o tym, że harmonia jest tym, że wszystkie elementy działają, nie? Wszystkie elementy do siebie pasują. Przyroda na przykład tworzy obieg zamknięty. I jeżeli tak będziemy pod tym kątem patrząc, no to przyroda na Ziemi możemy pod pewnymi względami powiedzieć, że jest harmonizowana, bo obieg wody jest zamknięty. Generalnie nie będzie ani więcej wody, ani mniej wody na Ziemi. No chyba że przyleci to nas z jakiegoś innego wymiaru, albo znajdziemy sposób, żeby doprodukować wody, ale to byśmy musieli tą wodę doprodukować, nie wiem, z innego wymiaru, czy nie wiem, skąd dolać tą wodę. Musielibyśmy wykombinować jakiś sposób. Generalnie to, co jedno zwierzątko zje i może stanowić początek dla jakichś kolejnych zwierzątek w ramach tego trawienia. Jak zwierzątko padnie, to tak samo inne z tego skorzystają, nie? Jest taki zamknięty obieg tej całej, no chyba można powiedzieć, materii organicznej w świecie przyrody. Ze złotem jest w miarę podobnie, choć złoto czasami do nas jeszcze dolatuje w postaci meteorów z tej przestrzeni kosmicznej, więc... Ale generalnie też ilość tego złota jest stała na naszej planecie, więc jak będziemy patrzeć pod względem takiego tego systemu, no to jesteśmy w harmonii. Możemy patrzeć pod względem, kiedyś grałem w takiego Total War Shogun 2, gdzie zaczynało się od tego, że to był zwiastun, nie? Że było Beauty and Harmony i tam było opisywane, jak sobie wszyscy żyją wspaniale, uprawiają ryż, wszyscy się bawią, świetnie się czują, proste życie i nagle jest to przerwane wbiciem miecza w tą mapę i powiedzenie, że dobiegło końca, no bo się zaczęła wojna i wojna się kojarzy ze zmianami, czyli wojna się kojarzy z tym, że ludzie giną, czyli życia się nagle zaczynają, no bo wiadomo dlaczego się mogą nagle zacząć, nagle się kończą, jest dużo nienawiści, przemocy, jest dużo takich zmian, szybkich ruchów powiedzmy. Natomiast tamte się nam kojarzy bardziej z wolnością, ta harmonia, czyli właśnie z tym spokojem, czyli generalnie mało nas jest w stanie zaskoczyć, jesteśmy w stanie dużo rzeczy przewidzieć. Jeżeli ktoś uważa, że w czasie wojny też dużo rzeczy da się przewidzieć, praktycznie wszystko, to jest naiwne. Jest stare powiedzenie jeszcze z czasów starożytnych, już nie pamiętam, to chyba Tacyt był, ale nie jestem pewien, że żaden z planów bitwy, jeszcze nigdy tak nie było, żeby jakikolwiek plan bitwy przetrwał do bitwy. Bo generalnie wszystkie opisy związane z tym, co zadziałało w danej bitwie, co spowodowało, że wygraliśmy, były prowadzone już po czasie. Po prostu po czasie uważali, że okej, to było, dlatego wygraliśmy, tylko i wyłącznie z tego powodu i zawczasu się przygotowywali. A dlatego też istotne było odpowiednie wyszkolenie żołnierzy, nie? Więc harmonia raczej nam się nie kojarzy z wojną, tylko czymś spokojnym. Jeżeli przyjmiemy takie skojarzenie, no to możemy sobie przypomnieć, że przecież w starożytnej Grecji cały świat wziął swój początek z chaosu. Czyli, że na początku był chaos i z tego chaosu powstali tytani. Tam chyba Kronos i Gaia, to chyba byli pierwsi tytani. No potem na podstawie tych tytanów zaczęli wyłaniać się następnie, aż w końcu pojawili się bogowie, tam Zeus, Hera, jeszcze nie pamiętam jak się nazywa, chyba Kronos się właśnie nazywał, ojciec tego Zeusa, nie pamiętam jak się nazywała jego matka, zaraz wam sprawdzę. I od razu poprawka, Kronos i Rea to byli rodzice Zeusa, dlatego mi nie pasowało, a pierwszymi tam tytanami byli Uranos i Gaia i tam byli jeszcze któryś tam pomiędzy, nie? Ale wszyscy się wyłonili z chaosu. Czyli jak będziemy na to patrzeć, to mamy tak, że na początku był straszny nieporządek, straszny nieład, czyli właśnie taka wojna. I dopiero potem jak zaczęli pojawiać się ci bogowie greccy, czyli do momentu powstania Zeusa, zrobił się porządek. Pojawiło się tu uporządkowanie. No i właśnie zrobił się porządek, nie? Czyli zakończyły się te wojny, chociaż tam były też właśnie pomiędzy tymi bogami, jakoś tam się przepychali, ale właśnie się przepychali. Nie było tak, żeby jeden drugiemu zżerał dzieci, chociaż no wiadomo, mitologia grecka była dość dzika. Ale też warto przy tym spojrzeć, że u Greków bardzo częsty, znaczy inaczej, czas u Greków ma charakter kolisty, czyli ma charakter koła, cykli, ma cykliczność.
Czyli u nich mamy na przykład pory roku, które nadają im cykl. Nie ma czasu linearnego. W chrześcijaństwie już mamy czas linearny, który idzie wzdłuż linii. Bo my oczekujemy tego, że w pewnym momencie przyjdzie Mesjasz z powrotem na ziemię, nie? My oczekujemy tego momentu. Żydzi czekają, aż Mesjasz przyjdzie po raz pierwszy, my czekamy, aż przyjdzie po raz drugi. Będzie to ostateczny sąd. Ale generalnie jest ten okres wyczekiwania, jakoś to odliczamy. Czyli ma charakter właśnie linearny, a nie cyklowy. Nie ma kolistości. Jeżeli chcecie przykład jeszcze kolistości czasu, to jak macie chłopów Reymonta, to tam jest przykład, gdzie pory roku nadają biegu wydarzeniom i się w sumie łączą. I to o to chodziło, że cykl życia na wsi jest dyktowany właśnie porami roku. I że dla nich ten czas też ma wtedy charakter bardziej cykliczny, cykli. To ma to charakter właśnie taki kolisty, a nie charakter linearny, nie? Dobrze, więc mamy tutaj harmonię, czyli harmonia jest tym porządkiem, który powoduje, że świat powstaje, nie? Ale to nie jest tak, że elementy, które są w naszym świecie, one mogą, może jeszcze inaczej, te elementy, z których harmonia porządkuje, one już są w tym świecie zawarte, są zawarte w tym świecie z chaosu. Harmonia nic nie dodaje od siebie nowego, jedynie zmienia jakby powiązania poszczególnych rzeczy, nie? Czyli formuje tą masę, która została już przekazana, nie do końca wiadomo, skąd się wzięła ta masa. I możemy tutaj sobie przemyśleć, to był Empedokles z czterema siłami, tak, Empedokles. Empedokles, który miał te cztery żywioły, on miał ogień, powietrze, ziemię, wodę. Nie stworzył z tego kapitana planety, tylko stworzył wspaniałą metafizykę i koncepcję pluralistyczną, że cały świat się składa z tych czterech elementów i wszystkie te elementy, w zależności od tego, jak mocno są wymieszane, byśmy powiedzieli dzisiaj zharmonizowane, odpowiadają za to, że ja na przykład jestem mną, a nie mną martwym. <laughs> Albo że Julek w tym momencie siedzi, nie? Jest taką włochatą, fajną kuleczką, a nie na przykład szafą, bo oboje mają inny skład wody, ognia, powietrza w sobie, nie? No tylko Heraklit miał problem związany z tym, jak spowodować miksowanie się tych elementów ze sobą. Co z tym zrobić? Bo jak to jest? No, generalnie te żywioły były trochę ze sobą przeciwstawione, to jak woda z ogniem miałyby się przyciągać albo gasić, odpychać. No co tu zrobić, nie? Jest problem. Ale wymyślił. I wiecie, co wymyślił? On miał dwie koncepcje, tak zwanej miłości i nienawiści. I jeżeli byśmy popatrzyli to na energetykę, znaczy w sumie nie wiem, czy magnetyzm to pasuje, może nazwijmy to inaczej.
Miłość była w jego definicją siłą, która spajała i ona powodowała to, że jak mamy te wszystkie elementy, to miłość odpowiada za to, że te elementy się ze sobą łączą, są w parach, nie? Natomiast nienawiść to są te elementy, które powodują, że dane elementy się od siebie odpychają i nie chcą być ze sobą. Dzięki czemu mogą się wyrywać te indywidua, nie? No i on to traktował bardzo fizycznie, bo potem mówił, że postaciami, że no, inaczej, że mamy ten świat się składa z czterech cykli. Na początku jest tak, że w całym centrum jest miłość, na obrzeżach jest nienawiść. Potem jest drugi cykl, gdzie one się ze sobą miksują i tutaj powstaje nasz świat. Potem mamy cykl czwarty, w którym w samym środku jest nienawiść, na samym zewnątrz jest miłość, czyli dominacja nienawiści. I potem mamy czwarty etap, czwarty cykl, który prowadzi z powrotem do pierwszego, tylko w tym momencie ta miłość próbuje wejść w miejsce nienawiści i znowu powstaje tutaj nasz świat. I z tego, na podstawie obserwowań tego, co się działo oczywiście na świecie, jak się ludzie mordowali, jakie były wojny, to uważam, że jesteśmy w świecie, który dąży do tego, żeby zwyciężyła nienawiść, nie? Czyli jesteśmy w cyklu drugim. Przy moim numerowaniu, przy innym numerowaniu może to być inny cykl. Ale rozumiecie schemat? Jest to ciekawe pod względem tego, że można temu trochę przyporządkować, że może jest podobnie jak się dzielą komórki bakteryjne, ale to jest raczej myślenie analogiczne i nie sądzę, żeby <laughs> wpadł na to Heraklit tak dawno, ale trochę ten ruch jest podobny pod względem tego, że coś jest w centrum i potem te zewnątrz próbują się jakoś ten wepchnąć i ten. Już to bardziej elementy ze środka lgną na zewnętrzne ścianki naczynia, nie? Ale to może Heraklit też pomylił fronty, czy tam to jak one idą. Dzisiejszą wiedzą moglibyśmy się zastanowić, czy to nie można by było nazwać taką bardzo protonaukową teorią dotyczącą magnetyzmu. Tylko że no, on nie znali, nie wiedzieli, jak działają bieguny plus i minus, w związku z tym oni to zdefiniowali miłość i nienawiść, nie? I to by było wtedy jeszcze ciekawsza wtedy ta teoria, bo żeby dwa ciała mogły się ze sobą przyciągać, to by musiała istnieć zarówno miłość, jak i nienawiść. A jeżeli by była miłość, miłość i nienawiść, nienawiść, to by się odpychały. Wtedy by było ciekawe, dlaczego mamy te momenty, w których mamy, znaczy, że te o jednym, znaczy nie wektorze, te bieguny o jednej wartości znajdują się w centrum, a pozostałe na obrzeżach. Z drugiej strony to by nam tłumaczyło, dlaczego one potem z powrotem, mimo takiego przejścia, z powrotem próbują do siebie przylgnąć i wrócić, nie? Ale rozumiecie schemat. Schemat jest taki, że ta harmonia w tym momencie może by, znaczy jeżeli przyjmiemy takiego Heraklita, to mogłaby być osiągana tylko w momencie, kiedy mamy uporządkowanie i pewnie tylko kiedy jest ta miłość, tak by pewnie powiedział Heraklit. Ale wiele osób mogłoby powiedzieć, że przede wszystkim ta harmonia, czyli takie granie, kiedy to jest zrównoważone, jest w sytuacji, kiedy powstaje świat. W momencie, w którym albo dominuje miłość, albo dominuje nienawiść, to nie powstaje świat. A istotne jest to, żeby powstał nasz świat, czyli trochę patrzymy z naszego trochę interesu, nie?
I to jest ciekawe, to jest już bardzo ciekawe pod tym względem, jak tak będziemy myśleć, bo w tym momencie wygląda na to, że cechami tej harmonii jest to, że najpierw mamy przewagę jednej strony, potem jest przewaga drugiej strony i harmonia znajduje się nie wtedy, kiedy albo jedna, albo druga strona dominuje, ale wtedy, kiedy następuje przejście z jednego miejsca do drugiego. Przy naszym rozumieniu. Heraklit by powiedział wtedy, jak już jesteśmy w danym miejscu, ale jeżeli jesteśmy w danym miejscu, no to widzimy ten przykład, że jedna strona jest centrum, ona dyktuje warunki, ona dominuje, a druga jest na obrzeżach. I przejdźmy tutaj do rynku, bo komuś może się wydawać ta intuicja słuszna, czego aż tak nie neguję. Ale wyobraźcie sobie rynek pracowniczy, tak? Mamy rynek pracowniczy kapitałowy. Nie wiem, kogo chcecie. Ten wygląda jak przedsiębiorca. Pan dinozaurek jest przedsiębiorcą. Możecie mu nadać imię. O, Miluś. Dobra, już mam imię. Już, chyba że macie lepsze. Pan przedsiębiorca Miluś. I mamy pana pingwina Franka. Chyba że macie lepsze imię. Tu puszczę inne. Więc mamy dinozaura Milusia, który jest przedsiębiorcą, i mamy pingwinka Franka, który jest pracownikiem. Na początku rynek wygląda tak. To są uprawnienia pracodawców, a to są uprawnienia pracowników. Franek nie chce być u pracodawcy, <laughs> bo musi u niego pracować i musi mieć pieniądze, ale pan dinozaur Miluś może na niego <laughs> dokładnie i wszystko. I tam musi się na to godzić, uważa, że to jest deszcz, tylko i wyłącznie po to, żeby móc pracować, zarobić pieniądze, móc się utrzymać, móc żyć, nie? Znowu jak czytaliście Ziemię Obiecaną, czytaliście tamte dantejskie sceny, jak na przykład głowę pracownika fabryki, głowa została wciągnięta jednego pracownika fabryki, zachlapało całą tą maszynę, no bo wiadomo, krew, a wdowa po tym pracowniku została pozwana o wypłacenie odszkodowania firmie za to, że zniszczył partię materiału i to wszystko trzeba było potem jeszcze czyścić, nie? To macie taki skrajny przykład. No dobra. A teraz załóżmy drugą sytuację, czyli trochę taki jak tej sytuacji komunistycznej, czyli teraz ten. To Franek jest na górze jako pingwinek, Miluś stracił na znaczeniu, praktycznie jest już wyrzucone na margines, wszystko zostało upaństwowione i pingwinek będący Frankiem robi hatfu na ciebie, przedsiębiorco Milusiu. I mamy tutaj dominację tego pracownika, nie? Że to on jest najważniejszy, on może dyktować warunki, a Miluś jest tutaj zbędny, nie? No i pytanie, czy oba te warunki są zharmonizowane? No w naszym rozumieniu takim ludzkim i nawet takiego, jeżeli ktoś jest starszy i to ogląda, takich wspomnień z czasów właśnie PRL-u, no raczej mało by kto powiedział, że te rynki są tam zharmonizowane. Chyba że jesteś na górze, czyli jesteś albo Frankiem w drugim wypadku, kiedy dominuje pracownik, albo jesteś Milusiem, kiedy dominuje pracodawca. Ale generalnie to nie jest okej pod względem takim, że Stosując kurtynę niewiedzy chyba Rawlsa, już nie pamiętam jak się nazywa, refleksyjnej równowagi. Stosując metodę refleksyjnej równowagi, nikt z nas raczej intuicyjnie nie ułożyłby takiego systemu z tego powodu, że bo zasada Rawlsa działa na tej zasadzie, że wyobrażamy sobie, że możemy zbudować dowolny system z dowolnych doktryn, które powstały na świecie i potem my po prostu wylądujemy do tego świata, ale nie będziemy wiedzieć, kim jesteśmy. I Rawls miał taką intuicję, że racjonalnym z naszego punktu widzenia byłoby to, żebyśmy próbowali, żeby wszyscy mieli jak najbardziej równe szanse, bo nie będziemy chcieli ryzykować, że całe życie spędzimy pod czyimś butem, nie? I że na tej podstawie da się stworzyć ten dobry system. Tylko to jest problem taki, że ludzie niekoniecznie muszą chcieć myśleć o sobie. Na przykład podejrzewam, że jakbyśmy zrobili ten eksperyment w Chinach, ale nie mogę go przeprowadzić, więc ja tu tylko spekuluję, albo w Indiach, to nastawienie może się różnić, bo tam ludzie nie są tak nastawieni na myślenie jednostkowe, jak my tutaj w Europie. Oni bardziej myślą na zasadzie całościowej wspólnoty. Pomyślcie o tym trochę jak o Niemcach w XX wieku. Tak, no w XX wieku, że oni myślą na zasadzie całego organizmu, że oni są częścią jakiejś maszyny i oni dlatego będą współpracować, podejmując decyzję, muszą myśleć o całości, nie? To w takim momencie, jeżeli oni by myśleli, myśląc o całości, to mogłoby być tak, że mogliby uchwalić te doktryny, które spowodują, że pewna część będzie u góry, a pewna część będzie na dole. Z tego powodu, że będą przewidywać, albo nauczeni doświadczeniem, będą uważali, że te systemy będą wydajniejsze, a to, żeby system był wydajniejszy, będą uważali, że jest dużo ważniejsze od tego, żeby jednostki w tym mechanizmie czuły się lepiej, nie? Tak, <laughs> ale trochę tutaj odbiegłem od tematu. Ale bo generalnie chodziło mi po prostu o to, że widzimy tutaj, że mogą być harmonie przypisane w dwóch sytuacjach. Moim zdaniem bardziej poprawne jest to, że harmonia znajduje się w sytuacji, w której przechodzimy od jednego elementu do drugiego. Czyli w momencie, kiedy mamy ten element zamieszania, ale ci, którzy są na górze i dominowali, zaczynają schodzić do tych, którzy byli tutaj na dole i oni chcieli dominować. I moim zdaniem taki najlepszy moment dla tej harmonii jest moment, kiedy oni są mniej więcej porówno i ich tutaj zatrzymać. Żeby ani jedna ze stron nie wchodziła do góry, czyli nie wznosiła się wyżej, ani druga ze stron nie wchodziła coraz niżej. I problem moim zdaniem z tymi wszystkimi systemami, czy to systemem demokratycznym, czy systemami politycznymi monarchii, jest taki, że za każdym razem nie jesteśmy w stanie wyłapać tego momentu pośrodku, czyli no niestety znowu złoty środek Arystotelesa, którego nie lubię, ale no taka jest prawda, nie jesteśmy w stanie wyłapać tej sytuacji pośrodku, bo bardzo często, zwłaszcza jak jesteśmy politykami, również znajdujemy się na którejś z tych wykresów, nie? I w związku z tym Zaczynamy myśleć na zasadzie tego, że jeżeli my nie zaczniemy iść w górę, jeszcze więcej sobie nie załatwimy, to druga strona to zrobi naszym kosztem. W związku z tym zaczyna się napędzane błędne koło. No i wtedy, jeżeli będziemy o tym myśleć, no to mamy problem z tą harmonią, <laughs> bo nawet w tym miejscu, gdzie powinniśmy znaleźć tą harmonię, to kiedy ona będzie dochodzić do tego cyklu, to wygląda na to, że wszystkim będzie, mimo tego, że wszystkim powinno być na korzyść, żeby ta harmonia była, bo taka powinna być wspólna gra wszystkich ludzi, to jednak z punktu widzenia jednostek, ewentualnie bycia po jednej ze stron tych stron, które będzie się wahać ich los, bardziej nas interesuje to, żeby tej harmonii nie było i była dysproporcja właśnie na naszą korzyść. No i powiedziałem o tym Leibnizu, bo Leibniz miał taką propozycję, że z tym całym światem, jak to wygląda z tymi monadami, że widzimy tylko to, co jest w naszej monadzie, możemy się domyślać tego, co jest w innych monadach, to nam zapewnia Bóg. Nie? Że jeżeli ja do was mówię, to to nie jest tak, że ja do was mówię, tylko mi się wydaje, że ja do was mówię, a wam się wydaje, że mnie słyszycie, bo wydaje wam się, że mnie widzicie. Ja też będzie mi się wydawać, że będę słyszał waszą odpowiedź, bo nie mamy ze sobą bezpośredniego kontaktu, nie? Ale Leibniz też mówi o czymś takim jak harmonia przódustawiczna, czyli tego, że z góry Bóg mógł przewidzieć tego, jak te wszystkie nasze czynności się zachowają. Wszystko jest wprawione w ruch taki, żeby mimo tego, że mamy tą wolność w ramach naszej monady do przewidywania i możemy podjąć naszą decyzję, to i tak został ten ruch przewidziany. Taki, żeby nie było tam, nie wiem, powiedzmy fałszywego ruchu. Kiedyś się śmiałem, że Bóg jest doskonałym serwerem, bo w grach komputerowych też istnieje coś takiego jak przewidywanie ruchów. Bo jeżeli by nasz ruch naszej postaci w grze komputerowej zależał tylko i wyłącznie od tego, co serwer przekazał naszemu drugiemu przeciwnikowi, to po pierwsze ruch by wyglądał strasznie nienaturalnie, po drugie byłyby i tak lagi, byłyby spore opóźnienia, nie dałoby się grać. W związku z tym Bóg byłby tym idealnym serwerem, który idealnie by mógł przewidywać nasze działania, możliwości, to odwzorowywać, czy dawać informacje o ich odwzorowaniu w komputerze innego gracza, innego człowieka. I dlaczego to jest wtedy harmonia przedustawiczna? No bo wszystko jest ze sobą doprecyzowane, nie ma tutaj miejsca na fałszywy ruch, nie? I to jest też ciekawe w tym momencie, bo w tym momencie harmonia nie byłaby rozumiana na tym, że któraś ze stron ma przewagę. Nie byłaby rozumiana na temacie korzyści, na temat wagi, kto jest ważniejszy w danym systemie, do którego są bardziej pchane surowce, kto posiada centralną rolę, tylko ta harmonia byłaby rozumiana na tej zasadzie, że każdy znajduje się w odpowiednim miejscu, każdy ma nadane odpowiednie tempo i każdy widzi dokładnie te ruchy, które widzi, nie?
Na marginesie Leibniz też mówił o tym, że żyjemy w najlepszym ze światów możliwych i miał na to dowód formalny. Więc w tej sytuacji, skoro mamy tą <laughs> harmonię przedustawiczną i tutaj widzimy jeszcze ten świat, jesteśmy najlepszy z możliwych, to jesteśmy w dobrej sytuacji, nie? I ten najlepszy świat możliwych jest dzięki między innymi umożliwiony tej harmonii. Czyli życie tutaj zharmonizowane, w kontekście tutaj Leibniza i tej harmonii przedustawicznej jest ciekawe. Jest po prostu ciekawe, bo wtedy ta harmonia nie jest no to już bym się powtarzał. Tylko wydaje mi się, że jeszcze trzeba doprecyzować, jak wygląda ta harmonia u Leibniza. Ja co nie mam aż tak pomysłu, bo ja to widzę oczyma wyobraźni. Widzę, że to wszystko jest wprawione w ruch tutaj przód ustawiczny, czyli że Bóg to wprawił w ruch, widząc, że przewidując te wszystkie możliwości, które były i kierując takie możliwe odchylenia tego systemu, które będą dopuszczalne, które nie spowodują tego, że ten system się wywróci. Może tak to nazwijmy. O, margines błędu, tak to możemy nazwać. Czasami się buduje takie maszyny, żeby był margines błędu i w tym momencie nawet to, co z naszej perspektywy wydaje się nieharmoniczne, niezharmonizowane, w praktyce zharmonizowane i tak jest. Bo zostało uwzględnione przez wielkiego projektanta, który to wymyślił, nie? Więc wniosek, żeby zamknąć jakieś dywagacje związane z tą harmonią. Chyba nie będzie odpowiedzi, bo temat jest trudny, ale cieszę się, że go poruszyłem i jestem w końcu zadowolony z tego, jak go poruszyłem. Więc pozostawiam Wam do zastanowienia się, gdzie Wy widzicie harmonię. Czy może jednak się mylę i może harmonię można uzyskać tylko na zasadzie triady heglowskiej, czyli tego, że najpierw jedna strona jest w sile, druga strona jest w sile i dopiero potem powstaje synteza w postaci tego, że po starciu wychodzi synteza, czyli wychodzi tutaj niby wypośrodkowane. Ale moim zdaniem, no nie, to nie do końca tak działa. Kłóciłbym się z tą triadą heglowską. Wydaje mi się, że to są po prostu przykłady wybierane pod tezę, kiedy już to zajdzie. I wtedy mówimy, że był jakiś konflikt albo nie konflikt, a jak już znamy pewne wartości i znamy wynik, to łatwiej dobrać czynniki, nie? Ale to jest taki mój zarzut wobec tej teorii. Poza tym nie do końca ta synteza musi przebiegać na środku. Wciąż po tej syntezie może być tak, że jedna z tych stron będzie w pozycji bardziej dominującej, może tak to nazwijmy. I wciąż może dojść do tego nieszczęśliwej sytuacji, w której jedna ze stron dominuje. No i tyle. No, może na zakończenie możemy się zastanowić, jak wygląda toksyczny związek. No to toksyczny związek wygląda tak, między kobietą i mężczyzną, czy mężczyzną, kobietą, a kobietą. Hej, bądźmy tam tolerancyjni. No to wygląda tak, że jedna ze stron całkowicie dominuje drugą, ją sobie podporządkowując. Natomiast zharmonizowany dobry związek wygląda na tej zasadzie, że to nie jest tak, że obie strony podejmują wspólne decyzje, tylko takie, że raz jedna decyduje, raz druga decyduje.
Na tym polega harmonia tutaj tego wyboru, że jest zgodność pomiędzy tym, że to nie jest tak, że jedna strona tylko decyduje i musi uzgadniać swoją decyzję z drugą stroną, ale że czasem może wprowadzić w życie dokładnie ten pomysł w takim wymiarze, w jakim ona chce. Nie? To i tyle. Tym się chciałem z Wami podzielić. Trzymajcie się ciepło. Do widzenia. Pa, pa.